Ej, Przemek, jo siemano z tej strony Baby Podłoga, ze mną Frakli.
No. Siema.
Dead Rails. Nie ogarniam. Ej, weź ty zacznij, bo ja nie wiem, co ja mam robić.
Czekaj.
Ej, bo ja...
Ustaw dwa osoby.
Ej, jak się wychodzi? Jak się wychodzi? Ja nie chcę zrobić.
No musisz ustawić dwa osoby w ustaw tam.
Dobra. Rozmiar ekipy.
I normalne.
Dwa, normalne, prywatne utwórz.
A ty naprawdę zaczniesz nagrywać?
Mhm.
Dobra. Do you, do you say my name?
Frakli. Yes, I said.
No, frankly, in my real name, bitches. Jak to jest nasz kolega?
A, but I know, but people know your name.
Baby nie rozumie, jak ty tej gry.
I co ja mam teraz robić?
Nie, no idź do pociągu najlepiej. Ja to wszystko ogarnę.
I patrz, przedmioty klasowe. Twoje.
To zostaw, zostaw, zostaw.
A jak ja mam kliknąć prawo?
Ustawiłeś?
Co ja mam kliknąć prawo?
No ale nie, to jest zawsze zbugowane na początku.
Czemu ja nie, mo nie mogę oddalić ekranu? Gdzie są pieniążki? Ja chcę pieniądze.
No masz już dwadzieścia.
A, a ile gnat kosztuje?
Nie ma to. Tak? Dużo. No pierwszy, że teraz <laughs> tylko śpałę, ja mam, nie mam, nie mam żadnej pałki.
To nie... Aha, to się teleportuje. siedemdziesiąt pięć. Ej, jak zarobić?
E, musisz chodzić po domkach i liczyć na to, że będzie jakieś złoto albo inne coś.
No dobra, albo węgiel.
Chodź.
Chcę iść, ale chciałem gnata i nie mam gnata.
Zobaczmy.
Albo kupię sobie najtańszego. Ile kosztuje najtańszy? Ciebie tu nie chcemy. Rewolwer. Ile kosztuje rewolwer? trzydzieści pięć. Mnie chyba na nic nie stać. Ja pierdzielę. Dobra, ja idę do pociągu.
Chodź. Pokażę ci sposób, jak by przeżyć. Patrz. By przejść tu, musisz przez tą szparkę tak przejść. O.
Ja,
Czekaj, ja jadę, bo ja jestem dyrygentem.
ja wiem, ale ja nie...
Wiesz czemu to tak jest? Bo zombie się zawsze buguje o to.
Ja wiem, ja wiem, bo ja to widziałem na TikToku i wszędzie.
Czekaj, coś, czekaj, muszę zobaczyć, czy coś wypadło. Nie, nie wypadło. Jedymy.
Ciuf, ciuf.
O, shit! Jak ja <laughs> jestem w skrócie mówiąc poza pociągiem.
Co? Chodź tu.
Idę, ale mówiąc szczerze, to długo się tu idzie. Tu nie ma sprinta.
Ten odcinek będzie się nazywać Dead Race i spadanie z pociągów.
Dead Rails, ale jestem martwy.
<laughs>
Dead Rails, jak nie przeżyć, jak nie przeżyć ani jednej giery.
Ej, daj mi łopatę, weź, y, kliknij tyldę i tam masz tak. Albo nie, y, backspace, no, dzięki.
Ej, ja nie chcę na dach wchodzić.
To jedyny. <laughs> No jest, skocz, bo cię zbuguję. Yeah, what the fuck?
Jak odblokować kamerę?
Nie. Nie da się. Się gra na pierwszym.
Trzeba... No bo tam pisało, że można odblokować.
Nie da się.
Idziesz po węgiel.
Kurczę.
A jak pieniądze będą?
Nie, o.
Ja chcę pieniądze.
<laughs> To, ale to nie ma nigdy pieniędzy, musisz tak. Zombie.
A! Pogryzie! A, no, no. <laughs> Dałem mu buziaka. A ja się leczę.
E, tak, bardzo, bardzo długo.
Wow, co to tak wyleciało w powietrze?
Uważaj.
Wow. To jest broń! To jest pistolet!
Umarłeś?
Au!
Też mi.
Au!
Ała, umarłem.
Ale, a ja się odrodzę? Odrodzę się.
Nie.
Nie! Idę do ciebie.
Byśmy potrzebowali bandaże.
O!
Zagrać tą samą drużyną. Ten, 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 ten. Ale smutna piosenka.
Mm.
Będę płakał.
Ej, ten czas jest zepsuty, czy co? Że piszę powrót za jeden, dwa, trzy, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy.
To jest dopiero alfa.
Jak ta alfa chyba już jest dawno.
Ej, to jak Marcina serwer box P V P. A to jest dopiero... Ja tego nie wypuszczę. Pół... Kiedy indziej, bo chcę coś jeszcze zrobić. Chcę coś jeszcze zrobić.
No.
Dobra, ja idę po domkach szukać.
Co idziesz?
Po domkach szukać.
Co, bo cię ladzi?
Po domkach szukać przedmiotów.
Ale tu nic nigdy nie ma.
Czemu?
Zrozum to. Bo it is start map, bitch is fucking nigger.
A jak umieścić tam przestępców?
Co?
Jak umieścić tam przestępców?
Co?
No, jacyś zbiegów trzeba tam. Ej, ja nie mogę, kurna, kupić sygnata. To jest bez sensu.
No bo nie masz kasy.
Ej, kupić coś.
Dobra, wiesz co? Nie. Pa co mam? Ale jak to zobaczysz, to będziesz płakał z radości. Wiesz co można robić z takim czymś?
Kopać węgiel.
Czekaj. Masz robić coś.
Eee. Ej, ja nie chcę wsiąść. Ja mogę wejść w ogień. Bez sensu.
Co ty próbujesz robić? Jedziemy. You are ready of this?
Yes, I'm ready, bro. Da się kucnąć.
Czemu u mnie właśnie teraz zapostowałeś jakiś TikTok?
Nie, ja nawet nie mam telefonu go się. Czemu się zatrzymaliśmy? O, żelacho.
Hmm.
<laughs>
Nie! Idę, idę, idę ci po kasę, więc...
Uuu, będę miał broń? <laughs>
Ostrożnie.
A jest klasa, która od razu ma pistolet.
Tak.
Jest, dobra. Chcę ją. <laughs>
Cowboy.
Chcę ją, rozumiesz? Chcę ją.
Dobra.
Shit! Dobra, jedź, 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 jedź. <laughs> Jestem tu pociągiem. Nie, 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 nie! Nie!
Co?
I tam jacyś bandyci!
O nie! Strzelają!
Zabili cię.
Nie.
O, widziałem tam jakieś duże strzały. A, ja!
Gdzie on jest?
Ej, tam jest złoto tam. Oni są przed pociągiem.
Czekaj, biję ich przez ścianę. Uważaj! Jest leży jeden! Uciekaj!
O! Mam...
Chodź tu, chodź tu.
Ej, utkłem! Utkłem! jeden H P! Jak nie mniej!
Słuchaj, niech tu przyjdzie.
<laughs> Pół H P! Ej, broń tu jest!
To ty.
Co jest?
Leży? Tak.
Ej, będzie broń leżała?
Nie. Ale to kowbojów chyba jest jednego trzydzieści dolarów, więc opłaca się ich zabić.
Jedź tam. Jedź go, no.
O! Mają laga.
To ja chcę, idę ich zabić.
Zabiliśmy ich wszystkich.
Ej, mogę jechać na koniu?
Tak.
A on jest szybszy od tego?
Nie. Tak, koń od pociągu.
Chłopie. No stary, patrz to. Patrz to.
Ale pięknie.
Lara? I tam jest jakiś domek. I, ej, bo koło ciebie jest złoto jak coś. Po prawo masz złoto.
Wiem.
E, więcej ich jest. <laughs>
Nie!
Ich jest więcej. <laughs>
Nie!
Jeszcze zginął. <laughs>
No bo ty nie umiesz w to grać. Ty chodzisz bezczynnie.
To ja nie wiem, co ja mam robić.
Poszedł ci po kasę.
Dobra, idę po ciebie. O! Dobra, teraz po prostu jedźmy, co?
No nie! Czekaj, ro robisz moje rozkazy.
Nie, nie będę się ciebie słuchał. <laughs>
Włączę sobie ledy, bo jestem Skibidi Sigma. Jaki kolor?
Żółty.
U, Sigma.
Dziki zachód. Żółty.
Tylko u mnie żółty to jest taki ciemny zielony.
No. Jak...
Jestem dyrygentem, więc mnie słuchasz. Fucking nerd.
Czyli w tych domkach nigdy nic nie ma?
Nie.
O pierdziele, to jest bez sensu. I tam jest złoto.
<laughs> Zostaw to. Zostaw to.
Ej, daj mi kupić broń.
Na początku się nie kupuje broni.
Aha.
Kupuje się węgiel.
A węgiel to można wykopać. A to jest bez sensu, bo broń najtańsza kosztuje trzydzieści pięć. A mam tylko dwadzieścia.
Ej, czekaj, ja,
Jestem Sigma, a co mam?
ja, ja tylko szybko robię zakupy.
A co mam?
Już idę, już idę.
<laughs> Ja się boję. Ty kupił?
Se możesz przyjść do Gunshopa, to zobaczysz, co kupię.
Co robisz? A potem mam.
Jo, ale ja też chcę broń. <laughs>
To potrzebuję szybciej dziesięć dolarów.
Ja mam... Ile? Ile?
To czekaj, ogarnę ci. Daj mi tą twoją.
Dobra, nie, ja, ja sobie znajdę gnata.
Ogarnę.
A ile masz dolców?
Nie, daj mi pieniądze.
Ile masz dolców?
Daj mi te pieniądze!
A ile masz dolców?
Zero.
To nie. Ja chcę oszczędzić. Ja chcę sobie kupić później, jak wyjedziemy z tego miasta coś. Dobra, czekaj, bo ja już robię zakupy. Jeszcze to.
Kurczę, nie zdziwię się, jak na TikToku w jakiś dzień będą szoty. Dobra, jedę bez siebie, alo.
To sobie jedź.
<laughs>
Hello?
No chodź!
Dobra, ja muszę... Jeszcze potrzebuję tylko siedemset trzydzieści pięć dolców.
Szybciej.
Ej, wywaliłem węgiel.
Coś ci powiedział?
Wywaliłem węgiel.
Nie cię wywaliłem.
<laughs>
Gównianie chamy. Dobra, mam mietka walczyć, więc jestem Sigma. Chłopie, tam byś za takiego jednego kowboja byś miał już yy, dwa bronie.
Ej, bo ja, ej, bo ja przypad, ja przypadkowo <laughs> złapałem ten węgiel. I...
Coś ty zrobił.
<laughs>
Zostaw te węgle! No zostaw ich stąd! No nie, no ja nie z tobą. Nie! Ja nie chcę!
Ej, tu się dom pali. Ej, wilki! Idziemy do nich.
Powaliło ci.
A co, w palącym domu są zombie.
A co mam?
A patrz co ja mam. Ej, mogę ciebie walnąć?
Tak.
A, ale nie zadaję ci hapa. Dobra, patrz co mam.
Ty uważaj, bo znowu zginiesz.
Strefa, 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 strefa.
Musisz się tak obracać tymi szybkimi, bo te szybkie są po prostu szybkie. Jak przytrzymasz, robisz mocniejszy atak.
Wiem. Ej, jak mogę ich zabrać do woreczku? O. A, a opłaca ich się brać do woreczka?
Klikasz F. No wtedy jak je wyciągniesz, to tak. Ej, chodź tu. Masz mleko.
Jesteś pokryty mlekiem.
Uuu, patrz, mlekiem.
<laughs>
Uuu, ah, I like black.
Dobra, nara, ja jadę.
Wracaj! O kurde, wilki. Idą po ciebie i będziesz niegrzeczny. No i chcę ci ustawić to. Dawaj mi te wszystkie geje.
Mm. Tak?
Tak.
I bo jeden spadł.
Okej.
Masz.
Taki jeden chyba jest za dziesięć dolarów. Dobra, idę.
No i później kupię nimi broń.
Kupię ci broń. A będzie grzeczny, synku, okej?
Mm.
Okay?
<laughs> I najdalszy... Mamy rekord. Ej, co? Ej, czemu ja jestem za pociągiem? A bardzo ciekawa ta gra.
Dobra, idę do tego domku.
A jak będzie broń, to masz mi ją dać. Jak bez broni dzisiaj nie przeżyję. I tam są konie.
O, fuck!
O!
Bierz wszystko. I uciekamy. Ej, trzeba uciekać.
Czemu?
Zobaczysz zaraz. O, fuck!
Oj, czemu? Wilkołaki będą.
<laughs> Widzę.
Te takie umięśnione, co nie?
No. <laughs> Szybko.
To fajnie.
Teraz nie możemy się zatrzymać.
Ej. Ty, no.
Tak. I uciekam.
Dzięki, wiesz?
Co?
No, ja jestem kurwa za pociągiem, a ty... Ej, no ten pociąg jest zbugowany. Ej, goni mnie zombie.
Patrz, kogo tu mamy.
Ile on ma H P?
Nie wytrzymam.
Czemu mi jakiś siusiak przed ekranem tańczy? Czemu my mamy zombiaka na, na pociągu? I czemu oni wchodzą nam na pociąg?
Chodź, chodź, chodź.
Ej, jedzie, zaraz będę. Jedzie, zaraz będę.
Teraz baby poszedł sobie bawić się. What the fuck? Aż mi. Ej, nie ruszaj się. Nie ruszaj się. Baby.
Halo?
Ej, przeżyłeś to, ale patrz na moje H P.
Czyli oznacza, że trzeba cię zabić.
Czekaj, ja jeszcze muszę wziąć paliwo.
Mm. Śmieci paliwo. Ej, co ty tam takiego wielkiego po lewo?
Ja chcę wiedzieć.
Kopalnia? Góra? Kupa Saurona.
Twoja mama. Kupa Saurona.
<laughs>
No nie skacz! Please!
Ej, wioska!
I don't like.
Tam będzie broń. <laughs>
Gdzie? Tam wiosnę?
Aha.
Czy wiesz, tam... Czy wiesz, że tam my potrzebujemy pistolet chociaż?
No to mogliśmy kupić, a oczywiście ty nie chcesz. Ej, bo pociąg jedzie.
Bo nie mamy pieniędzy!
Ej, bo pociąg jedzie. Ej. <laughs>
Jak ty się bijasz. One shot. Ej, chodź tu. Tutaj za mną. Czekaj, chodź tu. Chodź tu, do mnie.
Gdzie ty jesteś? Tu.
Chodź tu. Czekaj, chodź tu się, koło mnie, koło mnie, koło mnie. Koło mnie. Czekaj. Kurczę, mi to wodę.
<laughs>
<laughs> No i patrzcie w tą kamerę. Czekaj, chodź tu bliżej koło mnie. O. I czekaj, zrób zdjęcia. Klikasz.
A, mamy sobie pozycję chyba. Ty też masz taki ten?
Dobra, o jest, no. <laughs> Zapisz.
Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Aha, aha, czemu ja mam zdjęcie tego domku? Ej, bo, bo stary, ty tyłem, tu jest ten. Brawo.
Wiem. Dobra, chodź, koły.
Ja też co zrobię. Dobra, ja też robię.
Tak, zapisz.
<laughs> Zapisz. Ej, dobra.
Ej, patrz na to, patrz na ten aparat, patrz to. Patrz, tu, tu, patrz. Patrzysz? Co tu patrz.
O, butterfly.
A chcesz iść do tego miasta?
No, ja wiem, że tam dużo zombie.
Tak?
Wiem, bo widzę.
Eee, mówię ci, że <laughs> czekaj, podjadę.
Nie! <laughs>
No i chcę dojść. Będę zabijał pojedynczych.
Ej, widzisz to? Obróć się. <laughs>
<laughs> Tak. Czekaj, nie! Jak musisz mi pomóc, nie możesz tam iść, my zabijamy ich pojedynczo. Może tam nie szedł! Czekaj, stop! Stój, stój!
No, ale ja chcę, żeby ten przyszedł.
O, idzie, idzie, idzie! No tak idziemy i wracamy się, no bo później będzie ich dużo.
No fajnie, że ja go nie sięgam.
Czekaj.
Dobra, jeszcze z... Patrz to, naładowany atak.
Chodź tam, do tego czarnucha. Ty wiesz, że tutaj no, nawet możemy zdobyć krucyfiksa?
Aha.
Ale musisz być grzeczny. Uwaga, bo tam będzie szybki, uważaj. Powoli idź i szybko się cofaj. Szybko cofaj to, cofaj się. I będziesz miał robić pięć poły. Dobra, leży.
<laughs>
Chodź. Tutaj po prawo, tutaj po prawo i tam jest taki czarnuch, chodź po niego.
On ma broń? <laughs>
Nie. Ale będziesz miał pońcy. Nie chodź tam. Dobra? Cofaj się, będziesz miał pońcy, tak?
Dobra, coś idzie. Jak ktoś idzie.
O kurwa. A leży? Zostaw to, zostaw to, zostaw to. Zabijaj ich.
Tylko czekaj.
Nie zgin.
Im mniej H P oni mają, to oni mocniej biją. Znaczy, mniej zadajemy. O, o to miałem, to miałem na myśli.
Uważaj, bo tam będą kolejni. Tam jest szybki.
Leci.
Oj, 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 trzech ich mamy.
Dobra, te, te słabsze są do dupy. Nie.
O, no ale ja nie miałem co zrobić, ja byłem one shot. Ale ty masz, oj. Ale mamy rekord, nie?
No ja już... A.
Uh. Co ty robisz za przewrotki? A jeszcze noc by szła. Stary, my byśmy...
Z wilkołakami.
Ej, czekaj, bo ja chcę kupić... A nie, bo ja nie mam żadnych punktów, nie?
Mm. A kończymy ten odcinek, bo to jest takie do dupy.
Hmm. No, więc cześć, no cześć. Widzimy się kiedyś.
Elo.